Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością. Tak, tak, nie może zabraknąć tego fragmentu. I tym razem chciałbym dopowiedzieć trochę e, szczegółów odnośnie e, naszych e, kochanych w cudzysłowie zachodnich sąsiadów i ich elit, a mianowicie Niemiec. Szczegóły, które dopowiedziałem w wersji angielskiej filmiku, ale w polskiej poprzedniej jakoś się nie znalazły, więc ten filmik traktujmy jako uzupełnienie. Ale rozwinę też pewien fragmencik, gdyż wiele rozpraw pojawiło się na temat tego, dlaczego narodowy socjalizm zyskał takie poparcie wśród narodu niemieckiego i tak Niemców otumali, otumanili, te, otumanili tak zwani, trudne słowo, naziści, yy, którzy yy, taki porządny, cywilizowany naród niemiecki skrzywili do tego stopnia, że był zdolny do takich okrucieństw. Rozpraw uczonych pojawiło się bardzo, bardzo, bardzo dużo i bardzo, bardzo, bardzo wiele. W latach osiemdziesiątych była tak zwana kłótnia historyków, gdzie lewak Habermas zabrał głos, pogmatwał sprawę jeszcze bardziej. Ja tam e, oczywiście cenię zdanie pana Ernsta Nolte, już świętej pamięci historyka niemieckiego, który mówił, i to jest jedno z wytłumaczeń, że narodowy socjalizm był histeryczną reakcją na strach niemieckich elit oraz niemieckiego społeczeństwa przed komunizmem, które w znacznym stopniu komunizmu nie wspierało, mimo że była silna frakcja prokomunistyczna w Niemczech, jednak większość Niemców, nie tylko elit, ale także społeczeństwa była przeciwko komunizmowi i narodowy socjalizm, poparcie dla niego było między innymi wynikiem strachu i niechęci do komunizmu. Raz. Dwa, jak już mówiłem, wąsaty wódz dał Niemcom, prostym ludowi, który nie ma fon przed nazwiskiem, nawet wykształconym i tak dalej, i tej, też tej niższej szlachcie, poczucie bycia u siebie i poczucie bycia panem u siebie i bycia w końcu Niemcem, który jest zjednoczony z całą resztą i należy do wielkiego narodu. Dlatego właśnie to poparcie było takie wielkie. I trzeba wspomnieć, że przecież jednym z tych, który chciał sprzątnąć wodza trzeciej Rzeszy dwudziestego lipca tysiąc czterysta czwartego roku, był pan von Stauffenberg, czyli przedstawiciel tej starej pruskiej arystokracji. Plus warto też napomknąć, że belgijski, a tak naprawdę waloński pisarz, dziennikarz, żołnierz, publicysta, potem obywatel Hiszpanii, zarządca wielu firm budowlanych i przede wszystkim pamiętnikarz, pisarz, pan Leon Degrelle, swój drugi tom wydany u nas w Polsce swojej serii książek zatytułowanych Wiek Hitlera, swój drugi tom zatytułował Hitler Demokrata. No oczywiście dzisiaj dla wielu ludzi Hitler Demokrata brzmi To stwierdzenie jako oksymoron, niemniej jednak jak właśnie znamy realia Niemiec i wgłębimy się w nie i też realia lat trzydziestych i czterdziestych, to zobaczymy, że stwierdzenie Hitler demokrata wcale nie jest takie oksymor- oksymoroniczne, gdyż mm, właśnie yy, można powiedzieć, że narodowy socjalizm zrobił coś dla ludu w sensie yy, wprowadzenie właśnie yy, zabezpieczeń pracowniczych, yy, zadbanie o czas wolny obywatela, yy, siła przez radość organizacja, yy, chociażby zadbanie także o to, żeby czuł się panem u siebie i nie musi mieć von przed nazwiskiem, zadbanie o to, żeby czuli się jedną wielką wspólnotą i tak dalej, i tak dalej. Ma charakter rzeczywiście demokratyczny. Dlatego stwierdzenie, tak jak tytuł drugiego tomu właśnie Wieku Hitlera, wydanego i napisanego przez Leona Degrella, Hitler Demokrata, nie jest takie właśnie bezpodstawne, jak się wydaje na pierwszy rzut ucha, byśmy powiedzieli. I to tylko pokazuje jasno, dlaczego między innymi narodowy socjalizm zdobył takie poparcie wśród narodu niemieckiego, że mimo trudności wojny i zbliżającej się klęski, większość Niemców została przy tym systemie do końca. Przyczyny są dwie. Pan Ernst Nolte podaje jedną: strach przed komunizmem i niechęć do komunizmu, plus to, że jednak tutaj system pozwolił Niemcom czuć się jednością, niezależnie od tego, czy ma się von przed nazwiskiem, czy nie, i panem u siebie, niezależnie od tego, czy ma się von przed nazwiskiem, czy nie, czyli był takim pierwszym, jak dotąd jedynym w Niemczech rządem naprawdę ludowym, obejmującym całość społeczeństwa. Oczywiście zdefiniowanego przez siebie w ten czy w inny sposób, ale jednak całość społeczeństwa. Tak bym to widział, więc tutaj gwoli uzupełnienia do poprzedniego filmu o naszych kochanych zachodnich sąsiadach. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Państwu dwie przyczyny, dlaczego ruch narodowo-socjalistyczny w Niemczech był aż tak popularny. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.